W poprzednich odcinkach wspominaliśmy o obawach i oporze w procesie budowania marki osobistej. Dziś z moim gościem, dr Mileną Drzewiecką, psychologiem społecznym, będziemy kontynuować ten wątek i zastanowimy się, dlaczego kadra menedżerska ma przed sobą właśnie opór i obawy. Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes24. Dzień dobry, Mileno.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Mileno, ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom. To jest moje stałe pytanie, moje tradycyjne pytanie. Czy ty się z tym utożsamiasz? Jak ty podchodzisz do tego pytania?
Ludzie ufają niektórym ludziom i ludzie ufają niektórym markom, więc de facto warto się zastanowić, dlaczego ufamy niektórym ludziom i dlaczego ufamy niektórym markom. Bo przecież marki mogą być osobowe, ale też nie muszą, tak? Marką może być instytucja, przedsiębiorstwo, czy marką może być miasto. I jesteśmy tak naprawdę w kanale biznesowym dla ludzi biznesu, czy też biznesem zainteresowanych. Więc myślę, że dwa nazwiska, Covey i Cialdini, są naszym widzom znane. Jeśli nie, to polecam ich publikacje. I obaj wskazują, że zaufanie to jest faktycznie klucz, jeśli chodzi o budowanie relacji, ale także jeśli chodzi o budowanie wrażenia. Bo jeśli komuś ufamy lub czemuś ufamy, no to też za tym kimś czy za tym czymś idziemy, prawda? Jeśli komuś ufamy, to częściej i chętniej od niego coś kupimy. Jeśli nie ufamy, no to szybciej się od niego odwrócimy. A zatem zaufanie jest bardzo ważne w procesie budowania relacji, a w końcu jeśli mówimy o brandingu, niezależnie czy komercyjnym, czy z życia publicznego, no to chodzi o relacje z klientem, konsumentem, wyborcą. I tak naprawdę to zaufanie moglibyśmy w kontekście psychologicznym rozpatrywać także w ramach wszelkich relacji, bo ufać komuś to chcieć z nim być i za nim podążać.
Ty wspomniałaś nieraz właśnie o relacjach, o zaufaniu i tak naprawdę marka osobista, no to są te dwa słowa bardzo często w jakiś sposób wplatane w tą definicję marki osobistej. Ale czym dla ciebie właśnie jest marka osobista? Który z tych komponentów związanych z marką osobistą z twojej perspektywy jest najważniejszy?
Marka to obietnica. I teraz pytanie, Obietnica jakiej relacji, tak? Bo marka to obietnica, wizerunek to obraz jednego w głowie drugiego, więc musimy pamiętać, że ta marka i wizerunek nie funkcjonują w próżni, tylko w odniesieniu do określonych odbiorców w danym środowisku, w danym miejscu i w danym czasie. Ja lubię osobiście patrzeć na markę też jako na rodzaj tęsknoty. No bo wyobraźcie sobie Państwo, czy wyobraź sobie, że znika z rynku marka, która jest dla Ciebie ważna. Czego Ci brakuje? Czy konkretnie, już bez nawet product placement, danej usługi czy danego produktu, czy jednak wartości tego
Wartości i osób, które są związane z tą
lub osób związanych z tą marką. Bo jeżeli na przykład powiemy sobie o markach samochodowych, to jeżeli z rynku zniknie nasze ulubione auto, to w kategoriach środka transportu możemy wybrać auto innej marki lub też wybrać transport publiczny. Ale zapewne zabraknie nam poczucia bezpieczeństwa, komfortu, luksusu, czyli mówimy właśnie o wartościach.
takiego wewnętrznego spokoju również.
Wewnętrznego spokoju, pewnego rodzaju gwarancji. I teraz jeżeli nam na przykład zamienią szefa w firmie, no to zamienią go na kogoś innego. W kategoriach funkcjonalnych, czy też struktury firmy, piramida się zgadza. Czyli mamy szefa nad sobą, ale czy ten szef nas tak samo inspiruje? Czy ten szef nas tak samo motywuje? Czy ten szef nas tak samo wspiera? W końcu, jaką twarzą firmy jest ten szef? To wszystko się zawiera właśnie też w kontekście budowania marki osobistej. I jak wspomniałam, wizerunek z kolei to jest obraz jednego w głowie drugiego, więc trzeba wiedzieć, gdzie jest ten interesujący nas drugi.
No właśnie, ty wspomniałaś już o tym, że jesteśmy w telewizji biznesowej, wspomniałaś również o tych zamianach lidera, szefa. No to powiedz mi, z twojego doświadczenia, jesteś niesamowitym analitykiem, jeżeli chodzi o kwestie psychologii społecznej, zachowań społecznych. Od zawsze cię za to cenię. Jakie są twoje doświadczenia właśnie w tym obszarze pod kątem obserwacji kadry menedżerskiej? Jak twoim zdaniem kadra menedżerska dzisiaj buduje swój wizerunek?
To dla Państwa wiedzy, w ramach też rozszerzania terminologii z psychologii, to co zrobił prowadzący tę rozmowę, to właśnie nazywa się ingracjacja, czyli wkradanie się w cudze łaski, między innymi przez prawienie komplementów, takie przymilanie się, żeby zwykle, co nie znaczy, że zawsze, coś uzyskać. Tyle tylko, że my już się znamy kilka dobrych lat, więc Bartku, nie uzyskasz ode mnie nic więcej niż te 5 minut rozmowy, które nam zostało. Wracając do twojego pytania, czyli jak ja patrzę na budowanie marki osobistej przez kadrę zarządzającą, jak patrzę, ale też czego doświadczam pracując z nimi. Tak naprawdę odpowiedź jest najsłynniejszą odpowiedzią psychologa. To zależy. Zależy od tego, z kim mamy do czynienia, na ile ta osoba jest świadoma Na ile jest chętna do pracy i na ile ma doświadczenie pracy z profesjonalistami.
Ja właśnie przerwę tobie i dodam te elementy, o których ja wspomniałem w zapowiedzi, czyli opór, obawa. Jak z perspektywy właśnie twojego doświadczenia, czyli tego, co mówisz, jeszcze prezentują się w cudzysłowie właśnie te dwa zjawiska, które na pewno również zauważasz. I jak ty radzisz sobie z tym, albo jak ty radzisz innym, jak mają pozbyć się tego?
Jeśli już trafiają do mnie, do ciebie lub do kogoś innego, kto zajmuje się czy marką osobistą, czy rozwojem osobistym, no to znaczy, że w jakimś stopniu sobie z tym strachem radzą, bo inaczej w ogóle nie zaczynaliby tego procesu. Więc to już jest baza, na której można budować. Warto też zidentyfikować, czego tak naprawdę dana osoba się boi. Czy boi się ciężkiej pracy, bo wizerunek i marka to jest ciężka praca? Czy boi się potencjalnych strat?
Mozolna również.
Tak. Jakby pytanie, czego się boi i co jest największą potencjalną stratą. Bo my jesteśmy bardziej motywowani przez stratę niż przez potencjalny zysk. Tym samym, jak uda nam się zidentyfikować, czego ta osoba się najbardziej boi, to można na tym pracować. Często też tak naprawdę dana osoba nie wie, czego będzie dotyczył ten proces pracy nad wizerunkiem czy jego marką osobistą. Mamy w społeczeństwie takie przekonanie, że wizerunek to wygląd. Wygląd jest elementem wizerunku, ale wygląd nie konstytuuje całego wizerunku. A zatem możemy zainwestować w dobry garnitur czy nawet sesję zdjęciową, ale to nam nie zbuduje tego, od czego zaczęliśmy tę rozmowę, zaufania i relacji na lata. Może zbudować wrażenie zaufania, ale jest pytanie, co ten ktoś ma sobą czy działalnością swojej firmy do zagwarantowania, jaką wartość wnosi i wtedy możemy spojrzeć na opakowanie. Samo opakowanie to za mało.
To dodam tutaj, czy dopytam właśnie o kwestię, o której wspomniałaś, czyli tych zagrożeń. Jakie zagrożenia widzą właśnie prezesi, członkowie zarządów, generalnie kadra menedżerska z twojej perspektywy?
Że będą musieli się odsłonić. Czyli że to będzie praca też na tym, co jest trudne, na ich osobowości, emocjach, temperamencie, bo mówimy o pracy z ludźmi, nie z produktami. Pokutuje takie przekonanie, że człowieka można w cudzysłowie sprzedać jak przysłowiowe mydło. No, jeśli ktoś ma tego typu zdanie, to znaczy, że reprezentuje lata 70. i od tego już nawet Philip Kotler w latach 70. musiał się odżegnać. Natomiast praca nad wizerunkiem to jest praca z człowiekiem, a praca z człowiekiem to jest praca nad żywym organizmie. Jeśli pracujemy na przykład nad, to się pięknie w psychologii nazywa uwspólnotowieniem wizerunku, czyli pokazaniem też Bardziej ludzkiej twarzy, to znaczy, że dany prezes czy szef będzie musiał pokazać, co lubi, z kim spędza wolny czas. A może on nie chce tego pokazać, może jego rodzina się na to nie godzi. Dobrze, to jak możemy inaczej powiedzieć jego ludziom w ramach komunikacji wewnętrznej i na zewnątrz, że tego faceta da się lubić? Da się to zrobić i wcale nie trzeba wchodzić z nim do domu, do łazienki czy do sypialni. Ale często obawa dotyczy tego, że ja będę musiał się odsłonić, ja będę musiał przekonać swojego partnera czy partnerkę, żeby pokazać, jaki mamy związek. Bo widzi, że inni tak robią, tak zdobywają na przykład lajki na Facebooku i myśli, że musi robić tak samo. Tak samo nie musi.
Mamy 40 sekund do końca naszego programu i kontynuujmy i kończmy. Jak przekonałabyś kadrę menedżerską, przedstawiciela do tego, żeby właśnie to wszystko, o czym ty powiedziałaś, zaprzestał, żeby tego nie było, żeby budował rzeczywiście ten wizerunek?
Powiem to, co mówię też słuchaczom studiów podyplomowych, którymi kieruję, czyli Professional Image na Uniwersytecie SWPS. Jeśli Państwo nie opowiecie swojej historii, ktoś zrobi to za Was. Ale to już nie musi być wasza historia i nie musi służyć waszym indywidualnym celom.
Lepszego zakończenia nie mógłbym wymyśleć, także dziękuję ci bardzo, Milena, za przyjęcie, za zaproszenia i za te słowa, które powiedziałaś.
Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek programu Twój Branding już w najbliższy piątek o godzinie 14:30. Do zobaczenia.